Bonjour! W poprzedniej części tej miniserii podzieliłem się z wami dziesięcioma współczesnymi grami, które spokojnie odpalicie na starszym sprzęcie. Reakcja była super, więc zgodnie z obietnicą wracam z kolejną porcją tytułów, które udowadniają, że nie trzeba mieć najnowszego R T X-a, żeby przeżyć epickie przygody, pośmiać się czy po prostu zrelaksować. Tym razem też postawiłem na różnorodność, od chaotycznych kooperacji przez roguelike'i, karcianki, aż po spokojne gry logiczne i tytuły skupiające się na eksploracji. Tak jak poprzednio, każda gra wyszła po dwa tysiące dwudziestym roku, ma solidne oceny na Steamie i, co kluczowe, naprawdę niskie wymagania sprzętowe, tak żeby nawet na ziemniaku działała płynnie. Tak jak robiłem to w poprzednich częściach, podkreślam jeszcze raz. Wiem, że jest masa starszych klasyków, które też pasowałyby do tego zestawienia, ale chodzi mi o to, żeby pokazać, że współczesny gaming nie musi was omijać tylko dlatego, że wasz komputer pamięta lepsze czasy. Niemniej, jeśli macie swoje typy, dzielcie się nimi w komentarzach. Na chwilę obecną trzecia część tej miniserii będzie tą ostatnią, przynajmniej na ten rok, ponieważ wraz z tym materiałem wyczerpałem stworzoną przeze mnie listę gier na słabsze komputery. To jednak nie oznacza, że ciekawe gry się skończyły, tylko prawdopodobnie na nie nie natrafiłem, więc wasze komentarze mogą mi pomóc z inspiracją na odcinki w przyszłości. A może są inne kategorie gier, do których przydałoby wam się takie zestawienie? Śmiało dawajcie znać. A i jeszcze jedna warta zaznaczenia uwaga. Od pierwszego stycznia zeszłego roku klient Steam obsługuje tylko wersję Windowsa od dziesiątki w górę, więc nawet jeżeli sama gra ma w wymaganiach podaną jakąś niższą wersję, to obawiam się, że do jej zainstalowania, przynajmniej jeżeli planujecie robić to przez Steama, i tak będziecie potrzebować dziesiątki. Dziś natomiast zaczynamy od czegoś świeżego i trochę szalonego, Megabonk, który wyskoczył nam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To roguelike survival, gdzie walczysz z hordami wrogów na losowo generowanych mapach. Zbierasz łupy, levelujesz postać i ulepszasz broń, a także starasz się przetrwać jak najdłużej. Co rundę dostajesz losowe ulepszenia o różnych rzadkościach, a synergie między przedmiotami potrafią stworzyć totalny chaos. W dobrym sensie. Brzmi znajomo? Myślę, że fani gier powstałych na kanwie popularności Vampire Survivor są tutaj w stanie dostrzec trochę podobieństw, ale to nie znaczy, że Megabonk jest jedynie klonem bez własnej tożsamości, o czym zdecydowanie świadczy ogromna liczba bardzo pozytywnych ocen. Twórcy mają poczucie humoru, bo w wymaganiach wpisali procesor ziemniak i grafika Nie. Ale serio, wystarczy Windows dziesięć, dwa giga pamięci RAM, zaledwie pięćset mega miejsca i dowolna karta z DirectX jedenaście. Gra działa nawet na tosterze, jak żartują. Idealna na szybkie sesje, kiedy chcesz się wyżyć, a nie masz czasu na długie posiedzenia. Przechodzimy do Going Under z dwa tysiące dwudziestego roku. To satyryczny dungeon crawler z roguelike'owymi elementami, gdzie wcielasz się w stażystę w dystopijnym świecie Neo-Cascadia. Twoim zadaniem jest czyszczenie podziemi z duchów nieudanych startupów, używając biurowego śmiecia jako broni. Laptopy, miotły, nawet krzesła. Walczysz z bossami, byłymi prezesami tych firm, zbierasz relikty na synergię i robisz questy dla współpracowników, żeby zyskać bonusy. Całość parodiuje korporacyjny świat, gig economy, krypto, ride-sharing z dozą czarnego humoru. Wizualnie to jasne, kolorowe, proceduralnie generowane poziomy. Wymagania? Windows siedem, Intel Core i trzy drugiej generacji lub A M D Phenom dwa, cztery giga pamięci RAM, karta na poziomie Nvidia GeForce serii czterysta i dwa giga miejsca. Nic wielkiego, a gra wciąga na godziny. Deweloperzy z Aggro Crab stworzyli coś świeżego, co recenzenci chwalą za ciekawą walkę i komentarz społeczny. Więc jeżeli macie dość korpożycia i jego absurdów, to tutaj będziecie mogli dać upust swoim emocjom. Teraz coś na wieczór z kumplami. Unrailed z dwa tysiące dwudziestego roku. To chaotyczna kooperacyjna strategia, gdzie budujecie tory kolejowe w czasie rzeczywistym, podczas gdy pociąg jedzie non-stop do przodu. Zbieracie surowce, układacie szyny, unikacie katastrof w trybach Endless, Quick oraz Sandbox. Gra wspiera do czterech graczy online lub lokalnie. Gracze otrzymują rozmaite biomy z unikalnymi wyzwaniami, pogodą i cyklem dnia oraz nocy. Wizualnie to minimalistyczny, wokselowy indyk skierowany do ludzi, którzy chcą się rozerwać na imprezie albo zmierzyć sami ze sobą właśnie w trybie Endless. Wymagania minimalne: Windows siedem, dwurdzeniowy procek, cztery giga pamięci RAM i Intel H D Graphics. A do tego ponad trzynaście tysięcy pozytywnych opinii na Steamie. Jeśli graliście w Overcooked, to tu poczujecie podobny chaos, tylko na torach. Fanom Undertale raczej nie trzeba przedstawiać tego tytułu, którego ostatnie dwa rozdziały zostały znienacka rzucone na rynek w czerwcu tego roku. Deltarune, duchowy następca od Tobiego Foxa z pikselową animacją od Temi. To przygodowy R P G z elementami bullet hella, gdzie walczysz lub oszczędzasz wrogów w dynamicznych bitwach oraz eksplorujesz tajemniczy świat z nowymi i znajomymi postaciami.
Fabuła jest liniowa, oparta o rozdziały, ale pełna humoru i emocji. Wizualnie to bardzo minimalistyczny, ale uroczy i ekspresyjny pixel art. Wymagania natomiast są maluteńkie. Windows dziesięć, dwa giga RAM i grafika posiadająca zaledwie sto dwadzieścia osiem mega pamięci. A co najlepsze, dwa pierwsze rozdziały są do ogrania za darmo, a fani, poza niedawno wypuszczonymi trzecim i czwartym, już ostrzą zęby na piąty rozdział, który ma trafić na rynek w drugiej połowie przyszłego roku. Core Keeper z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to sandboxowa przygoda dla od jednego do ośmiu graczy. Jak często w przypadku tego typu gier, ciężko mi ją zaszufladkować do określonej kategorii, ale to taka mieszanka Minecrafta, Terrarii i Stardew Valley. Właściwie porównanie do tego ostatniego wydaje się być tutaj najbardziej na miejscu. Budujesz bazę, eksplorujesz podziemny świat, walczysz z potworami, uprawiasz swoje poletka, łowisz ryby, hodujesz zwierzęta i tak dalej. Wymagania to Windows dziesięć, czterordzeniowy Intel Core drugiej generacji, aż osiem giga RAM oraz karta graficzna na poziomie G T X czterysta sześćdziesiąt. A jeżeli wierzyć recenzjom, z których ostatnich kilkaset jest w dziewięćdziesięciu dwóch procentach pozytywne, gra spokojnie sprawi, że skończycie siedząc o trzeciej w nocy, nie mogąc się od tytułu oderwać. Stacklands z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to unikalna strategia, gdzie budujesz wioskę z kart. Przeciągasz na przykład kartę wieśniaka na krzew jagód, a w zamian dostajesz jagody do jedzenia. W grze zbierzesz ponad dwieście różnych kart, odkryjesz sześćdziesiąt pomysłów na nowe technologie i ukończysz przeszło osiemdziesiąt rozmaitych questów. Walki toczą się automatycznie, ale możesz ulepszać broń i ekwipunek swoich wojowników. Wizualnie to minimalistyczny, karciany styl, prosty, ale uroczy. Wymagania sprzętowe nikczemnie niskie. Windows siedem, dwurdzeniowy procesor, dwa giga pamięci RAM, dowolna karta z DirectX dziewięć i tylko dwieście mega miejsca na dysku. Studio Sokpop stworzyło coś pozornie prostego, ale niesamowicie uzależniającego. Bardzo pozytywne recenzje od dwudziestu sześciu tysięcy graczy. Tunic z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku to przygodówka, właściwie bardziej platformówka akcji w rzucie izometrycznym o małym lisie, który budzi się na nieznanej wyspie i odkrywa tajemnice zapomnianego świata. Eksplorujemy rozległe lasy, ruiny, katakumby i świątynie, walczymy z przeciwnikami, rozwiązujemy zagadki i tak dalej.
Kluczowa mechanika to odbudowywanie starego podręcznika. Zbieramy strony z mapami, wskazówkami i sekretami, które sami odkrywamy wraz z rozgrywką. Wizualnie to bajkowy, kolorowy świat, ewidentnie trochę inspirowany starszymi Zeldami. Wymagania minimalne to Windows dziesięć, czterordzeniowy Intel i pięć, osiem giga pamięci RAM oraz karta pokroju G T X sześćset sześćdziesiąt. Trochę więcej niż w lżejszych tytułach, ale wciąż na większość starszych pecetów. Monster Train z dwa tysiące dwudziestego roku to roguelike'owy deck builder, gdzie wcielasz się w przywódcę piekielnych sił i bronisz pociągu przed nieproszoną wizytą aniołów. Budujesz talię z ponad dwustu dwudziestu dostępnych kart, a następnie walczysz na trzech poziomach wagonów jednocześnie. Musisz rozplanować obronę, synergię i ulepszenia. Każda runda to losowe wydarzenia, bossowie i wyzwania, a po wygranej odblokowujesz nowe poziomy. Mimo że gra toczy się w dwa D, to zarówno design, jak i dopracowane grafiki naszych podkomendnych oraz przeciwników robią wrażenie. Wymagania: Windows siedem, Intel Core i trzy, cztery giga pamięci RAM oraz zintegrowana grafika. Idealna pozycja dla fanów karcianek strategicznych, którzy potrzebują akurat czegoś, co zajmie im trochę czasu. Unpacking z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to spokojna gra logiczna, w której rozpakowujesz pudełka w nowych domach bohaterki przez osiem etapów życia. Od dzieciństwa po dorosłość. Nie ma ograniczenia czasu ani presji, tylko medytacyjna wprost frajda z układania przedmiotów, ubrań w szafie, książek na półce, zabawek w pokoju. Poprzez te codzienne czynności odkrywasz emocjonalną historię oraz różne ważne wydarzenia z życia postaci. Bez słów, tylko poprzez detale takie jak zdjęcie czy kubek z napisem. To uroczy, izometryczny tytuł pełen ciepła i nostalgii z piękną ścieżką dźwiękową. Wymagania minimalne to Windows siedem, karta graficzna ze wsparciem DirectX dziesięć i zaledwie jeden giga miejsca. Idealna pozycja na relaks po ciężkim dniu, tygodniu albo miesiącu. Na koniec zaś Eastward z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To specyficzny miks gdzieś pomiędzy przygodówką, R P G-iem a automatową arcade'ówką z pięknym pixel artem, gdzie wcielasz się w Johna, górnika z podziemnej osady i Sam, tajemniczą dziewczynkę, którzy ruszają w podróż przez postapokaliptyczny świat pełen ruin, potworów i dziwnych wiosek. Rozgrywka łączy eksplorację, walkę w czasie rzeczywistym, rozwiązywanie zagadek i gotowanie potraw. Jest też crafting, sidequesty i masa dialogów z ekscentrycznymi N P C-ami. Całość okraszona ścieżką dźwiękową opierającą się głównie na chiptune'owych brzmieniach, choć nie tylko. Wymagania to Windows siedem, Intel Core i pięć, cztery giga pamięci RAM oraz karta G T S czterysta pięćdziesiąt. Recenzje na Steamie są bardzo pozytywne, a gracze chwalą zwartą rozgrywkę, którą dacie radę ukończyć w trochę ponad dwadzieścia godzin, chyba że wsiąkniecie w zadania poboczne.
To tyle na dziś. Te gry pokazują, że słaby komputer to nie wyrok. Od Megabonk po Eastward każdy znajdzie coś dla siebie. Która was zaciekawiła? Podzielcie się swoimi typami w komentarzach. A tymczasem jak zwykle zachęcam was do subskrybowania i do odwiedzenia porównywarki G G kropka deals. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa pa!